Wspólną wędrówkę hen do horyzontu, jeśli ręce nasze w splocie pozostają, wśród bzów i bławatów, w treści tęsknoty, w sednie wątku, jeśli wiekiem całym trwa z nami tęsknota, jak matka zasiada przy wspólnej kolędzie, jeśli od młodości do jesieni złotej mieszka z nami w domu, idzie z nami wszędzie, jeśli oczy nasze w pięknie gwiazdozbioru odnajdują prawdę i modlitwę ciszy, jeśli uszy słyszą echo pieśni boru, a pieśń ludzkich marzeń także drzewa słyszą. Jeśli sens w myśleniu określić nam trzeba, by móc w całym życiu rozwikłać zawiłość, musimy przystanąć, spojrzeć z ziemi w niebo, by w pełni osiągnąć szczęście w treści słowa miłość.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Posła dziołcha po woda, posła dziołcha po woda, posła dziołcha serduszko po woda, jak ciak po woda. I znalazła bocicek, i znalazła bocicek, i znalazła serduszko bocicek, jak ciak bocicek. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. W tym bojtlicku pieniądzki, w tym bojtlicku pieniądzki, w tym bojtlicku serduszko pieniądzki, jak ciak pieniądzki. Co se za nie kupiemy, co se za nie kupiemy, co se za nie serduszko kupiemy, jak ciak kupiemy. La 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 la.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. Kupiemy se zagroda, kupiemy se zagroda, kupiemy se serduszko zagroda, jak ciak zagroda. Co na niej siać będziemy, co na niej siać będziemy, co na niej siać serduszko będziemy, jak ciak będziemy. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Zasiejemy lelujo, zasiejemy lelujo, zasiejemy serduszko lelujo, jak ciak lelujo. Pod lelują siadała, pod lelują siadała, pod lelują serduszko siadała, jak ciak siadała. Miłego wyglądała, miłego wyglądała, wyglądała serduszko miłego, jak ciak miłego. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
No spróbuj. No i dmuchnąć teraz. <laughs> Coś nie wyszło. To nic, następnym razem wyjdzie. Widzicie? A teraz tutaj mam takie mm, samo piszczydło bez palców, a zrobione z papieru i z drzewa lipowego. O, na tym to będę, spodziewam się, że wszyscy na tym zagrają. O.
Hmm? Ono się też zacina, ale Grzesiek, spróbuj dmuchnąć. No właśnie, coś tam gra. Marek spróbuje. Też zagrał. A mała księżniczka. Mocno. No, coś tam było. Adam też chce spróbować? No. Zaraz poczekaj, ja tu ci przetrę. Tak, dobrze. No. Czyli moż, y, można muzykować nawet na takich małych elementach. To nazywamy piszczydło, a to nazywamy też piszczydło, prawda? Takie piszczydło z trawy.
Tak.
Tak, dziękuję. A teraz mamy inne dzwoneczki. Te dzwoneczki nazywają się janczary. Wiecie, wiecie komu te dzwoneczki są przypięte?
Janczary. Komu?
Koniom. Wtedy, kiedy jest sanna, kiedy jest pełno śniegu, jedzie kulik i gdybyśmy jechali, to wtedy nie byłoby słychać, jak jedziemy i konie mają takie dzwoneczki i one...
Dzwonią.
Podzwonimy tak, jak, jak sanna jedzie. Dobrze. O, weź tu drugi sobie. Dobrze. Dobre, razem. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobrze, teraz jeszcze Marek i Adam. Ale Marek, e, trzymaj tutaj, bo inaczej nie będzie dzwoniło. Dobrze. Może do czterech dzwonimy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobrze. A więc to są janczary. A tu mamy inne dzwoneczki.
Pięć.
To są takie dzwoneczki, które też przypominają janczary. Jak myśmy kolędowali, tośmy wtedy dzwonili na tych dzwoneczkach. Kto wtedy dzwonił na tych dzwoneczkach?
Ja.
Grzesiek, tak? I, i wiesz, i jak to, wiesz jak się dzwoni.
A ja, ja na
Tak można dzwonić, trzymać tutaj i w ten sposób.
A i zadzwonić.
O, proszę bardzo, wszyscy zadzwonią, no. O,
Zegarek.
dobrze, my teraz Mareczek weźmie, a ty podzwoń. Weź i uderzaj.
Dasz mi na tym?
Poczekaj, weź rączkę.
Dasz mi na tym dziadek zagrać?
Dam zagrać wszystkim, na wszystkim. O, pięknie, pięknie Adam dzwonił. No, Grzesiek to on umie dzwonić. Ty spróbuj samą ręką, tak. Wziąć sobie w dłoń. Tak sobie weź tutaj drugą. O, o, widzisz, o. I teraz, no, teraz, teraz dzwoń. Tak, nie tak, żeby, o, dzwoń, ruszaj teraz. O, widzisz, to się odbijają. O.
O dłoń. Czyli to też mogą być janczary.
Ja na
Teraz tu mamy, nie, jeszcze ten najpierw. Tu mamy też dzwonek. Ale w gruncie rzeczy to nie jest dzwonek, a to jest, wiecie jak się nazywa ten przedmiot? Nie wiecie.
żelaznym słoiku.
Nie, to się, tak, można powiedzieć, że to jest taki żelazny słoik, a to się nazywa moździerz. E, I chodzi o co, że jak dawniej nie było młynków, to mamy brały i tłukły w tym moździerzu na przykład pieprz. O, a on teraz może nam zagrać.
I na tym zagraj kiedyś.
Grzesiek, weź ty zagraj, bo to jest ciężki ten moździerz, trzeba go postawić na dłoni i tak lekko uderzaj, ale bardzo lekko, bardzo lekko uderzaj, a ja spróbuję zagrać.
Ja na Już to było.
No właśnie, i to jest taka orkiestra z samych dzwonów. A teraz jeszcze tu mamy taki dzwonek, na którym każdy uderzy raz, dwa, trzy, cztery. O, albo tutaj.
Daj ja.
Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Proszę bardzo, Grzesiek. Proszę bardzo, Grzesiu gra bardzo ładnie.
Ja teraz.
Oczywiście ty też, tylko trzymaj tak na paluszku. O, utrzymasz? No, proszę bardzo.
Źle.
<laughs> Dobrze. Też dobrze. Teraz ty. No, teraz ty. I będzie dobrze. No, proszę. Dwa, trzy, cztery. Dobrze. Trzy, cztery. I jeszcze dobrze. No, Mareczek nie może wytrzymać ze zdenerwowania, też chce pograć na... Ale czekaj tak, żeby ci nie hamowało. O, tak, teraz zacznij, no. Dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. No dobrze, wystarczy. Tak, a tu jeszcze mamy taki duży jakby
Talerz.
talerz, tak. To się nazywa talerz, tak?
Ja na to się.
To jest jakby taki gong, jakby taki dzwon większy. No możemy to różnie nazwać, ale rzeczywiście to się nazywa talerz perkusyjny, który należy do kompletu instrumentów perkusyjnych.
Perkusji.
I oczywiście on ma taki przedłużony, dłuższy dźwięk.
Daj ja zagram, dziadek.
No oczywiście, proszę, ja potrzymam, a wy sobie zagrajcie. No, ale nie tak mocno.
Ja sam umiem.
<laughs>
Aż dym leciał.
Aż dym leciał. Daj Grześkowi teraz, no.
Ja cię.
Pięknie, jeszcze. No, jeszcze. Tak, i to widzicie, jak uderzy się gdzie indziej, to będzie miał trochę inny dźwięk.
Teraz ja. Teraz ja. Teraz Adam.
No, Grzesiek, nie Grzesiek, tylko Marek. No. Jeszcze, jeszcze troszeczkę. No jeszcze. Dobrze, pięknie. Adam teraz.
Adam.
No, do czterech. Dwa, trzy, cztery.
Ale głośno.
No, trochę za mocno to było, ale chyba ładnie wszyscy grali na dzwonki.
Dla nas.
I to byłyby wszystkie dzwonki, które, a prawda, jeszcze myśmy nie pokazali.
Dla nas. A to?
Tu jest taki element perkusyjny, wiecie co tu jest na nim napisane? Jak gdzieś tam jechaliśmy, to ktoś coś na tym pisał. Tu jest napisane krakowiaczek. Tak. A wiecie dlaczego? Bo można krakowiaka wystukać na tym, na tym e, właśnie instrumencie. No uważają teraz dzieci. Opatrzcie, krakowiak to by był tak.
Jak to bocian się odzywa.
Tak. To jest mniej więcej krakowiaczek wystukany. A teraz spróbujmy tego krakowiaczka zagrać w takim razie z Grześkiem. Pos, e, połóż na razie ten. Dobrze, wszyscy chcecie grać krakowiaczka? To proszę bardzo, tu mały dzwoneczek, tak?
Jak to... Y...
A y, Mareczek ten i ja będę grał, a wy gracie raz, dwa, raz, dwa. Dobrze? Raz, dwa, raz, dwa. Dobrze, proszę. Trzy, cztery.
Na podwórku piękne kwiaty, fiołki, bratki czy bławaty. Trwała przyjaźń, niech żyje, niech codziennie trwa. Na straganie kwiatów było w bród, więc zadałam sobie dziś ten trud. Policzyłam wszystkie kwiaty, zakupiłam je na raty. Cała Życie to przyjaźni znak, kolorowy znak. Fiołki w moim ogrodzie pięknie pachną znów. Ich uroda urzeka, wszystkich szkoda słów. Tej, co zawsze droga była, wykarmiła, otuliła, bukiet fiołków przynoszę, to przyjaźni znak. La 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 la.
Ale ja ci policzę, a ty zagraj do trzech. Dobrze? Proszę. Raz, dwa, trzy. Jeszcze raz. Dwa, trzy. Dobrze, dziękuję. Teraz Mareczek do czterech zagraj. Proszę. Raz, dwa, trzy, cztery. Trochę mocniej. Raz, dwa, trzy, cztery. Grzesiek sam zagra, bo on już grał na tym bębenku. Potrzymaj sobie i zagraj. Do, do ośmiu, do czterech i do czterech. Proszę. Raz, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Adam? Dobrze, ten bębenek tylko pokażemy. To jest taki większy bębenek z orkiestry wzięty i on jest trochę głośniejszy. Dobrze, każdy sobie pogra, ja potrzymam. Dobrze, <laughs> dobrze. No, księżniczka, proszę. Dobrze, dowolnie gramy. Marek teraz gra dowolnie. Co chce, to gra, proszę. A zobaczmy na drugiej stronie, jak on gra. No, trochę inaczej. Dobrze, Adamowi dajcie, bo on chce też sobie pograć. Dobrze, dobrze, księżniczka, bo to ma być pałeczką tą, proszę. Dobrze, dziękuję. To były bębenki. Tu jest bębenek, Adam cały czas tu nam przeszkadzał tym bębenkiem. Wiecie, jak się gra ten, na tym bębenku?
Proszę,
wszyscy zagrają. Pięknie. Dobrze.
Dobrze.
Teraz ja.
Dobrze, dobrze. Adam teraz. Dobrze, teraz e, każdy... Dobrze. Trzymaj sobie, trzymaj. Je. Dobrze, ładnie, poczekaj. Dobrze.
Jak kogut.
Dobrze. A tak, Adam, zagraj. Dobrze?
Ja tak nie umiem.
No to zagraj tak, jak umiesz. No jeszcze raz. No ładnie było. No jeszcze raz zagraj. Dobrze.
Ja.
A dzieci, a ten, ta trąbka nazywa się, yy, ma nazwę niepolską. Wiecie, jak się nazywa? Po fińsku nazywa się, tu jest napisane, Tohi Torvi, róg pasterski. I y, miniaturki otrzymały w prezencie ten róg pasterski, gdy byliśmy w Finlandii y, w czerwcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Tylko nie wiem, czy się mi uda na tym rogu wydobyć jakikolwiek dźwięk, bo to jest bardzo trudno. Trzeba dmuchnąć powietrze, tak?
Albo to wsadzić tam i dmuchnąć.
Nie, nie, nie. E, e, to oczywiście też włożymy, ale spróbujemy z tego wydobyć dźwięk.
Teraz jeszcze.
No, trzeba się trochę nauczyć tego. Ja jeszcze nie bardzo umiem. To dzieci tu patrzą.
Teraz.
Yy, zwróćcie uwagę, że ja nabiorę wody do tych ptaszków, bo bez wody nie będziemy mogli na nich grać.
A to jest tak.
O, chodźcie, odbierajcie tutaj ode mnie. Każdy weźmie jednego ptaszka. E, tylko uważaj, uważaj, żebyś nie wpadł. Ja zaraz nabiorę i podam następny. Proszę.
Masz, masz, masz.
O, teraz to jest dla, dla księżniczki małej, to jest tutaj.
Nie, teraz ja.
Zaraz jej dam.
Tylko żebyś nie wpadła. Ja już nie mam.
Tak, jest tutaj już, dobre. Chwileczkę tego ptaszka musimy tutaj rureczkę mu dać. Jeszcze trochę mało wody jest. <laughs>
Ptaszek robimy
No, teraz to już jest. Proszę bardzo, macie tutaj.
Dobra, dobra.
Tak, i jeszcze jednego. To jest taki chłopek roztropek, który muzykuje.
Chłopek rozkropek.
O.
Co?
Ale dużo się wody napił. Dobrze, chodźcie, teraz będziemy muzykowali.
A dziadek!
O, popatrzcie. Tu mamy takiego ptaszka, do którego nie trzeba wody. To się nazywa kukułka. O. Wszyscy zagrają na kukułce, proszę. Zagraj na kukułce.
Ja chcę tylko.
No, jak zatkasz buzią, to nie zagrasz. Tak, żeby nie zatkać tutaj. Dobre? No, te... No, coś było, dobrze. Grzesiek będzie wiedział, jak grać na kukułce, proszę bardzo. Przytykaj dobrze paluszkiem. Dobrze, ładnie, ładnie Grzesiek gra. Teraz księżniczka zagra, daj, bo dziewczyny mają zawsze pierwszeństwo. No zaraz, nie wylała się woda, nie. Proszę bardzo. Dobrze, tylko nie zatkaj tutaj otworu zasadniczego. Czekaj, bo ty ją przysłoniłeś i ją nic nie widać. Dobrze. Pięknie. No a jeszcze trzeba było trochę. No, teraz Mareczek. No tak. Dobrze, dobrze, też ładnie.
Ja jeszcze zagram.
I teraz tu jest druga kukułeczka. O, proszę zwrócić uwagę. O!
Mi pierwszy. Daj mi.
No, kto jeszcze chce na tej kukułce?
Ja. O, to ja.
Dobrze, my, uważaj, bo tu, żeby widać było księżniczkę, jak ona gra na kukułce. Dobrze? Dobrze, pięknie. Teraz wszystkie dzieci biorą gwizdki, które zostały napełnione wodą. Dobrze? Ja będę grał na kukułkach, a wy będziecie grać na gwizdkach. Dobrze? Proszę bardzo, wszyscy gramy, co kto chce. Proszę, już. Trzy, cztery.
Jeszcze dzieci grają?
A ty się też się podobały.